Hej, farmerze! Wreszcie nadszedł ten dzień, prawda?
Nadszedł, ale przed chwilą ktoś właśnie ukradł mojego tęczowego ziemniaka i zniszczył dekorację.
To straszne!
Fotograf z wydawnictwa ma przyjechać na moją farmę lada chwila. O!
Co się stało?
Jest wcześniej!
To wspaniały dzień na wykopki!
Spokojnie, wszystkim się zajmiemy. Nie ma takiego ziemniaka, którego nie odnajdziemy.
Ale dam radę! A ja poszukam śladów.
Nie powinno się wywrócić. Wypełnij teraz dziurę. Chase, znalazłeś coś?
Chyba tak, Ryder. Popatrz, tu są ślady zwierząt.
Wyślij szpiegulę, żeby zbadała, do kogo należą te ślady i czy ten ktoś wziął ziemniaka.
Szpiegula!
Jedziemy za nią!
Widać, że świetnie się bawią. Jak mamy im go teraz zabrać?
Odwróćmy ich uwagę. Użyj wyrzutni i wyślij im kilka skocznych piłek.
Wyrzutnia!
Świetnie! A teraz szybko na farmę.
Tak, kolejny fan tęczowych ziemniaków.
Jasne.
Całkiem spory tłum chce zobaczyć to wyjątkowo barwne warzywo. A więc gdzie ono jest?
No, mówiąc szczerze, to jest tutaj.
Cóż, no. A zatem ogłaszam, że tęczowy ziemniak farmera Ala jest jednym z warzywnych cudów świata!
Wow! Niezwykłe!